Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na test lasera Ortur, model Laser Master 3. Zapraszam. No dobrze, ale możliwe, że już oglądaliście gdzieś na innych kanałach testy lasera Ortur Master 3. Dlatego, żeby urozmaicić ten film, mam dla Was jeszcze przystawkę rotacyjną YRR 3.0, dzięki której możemy sobie grawerować przedmioty chociażby takie jak termosy, kubki, butelki i tak dalej. Też ją sobie przetestujemy na tym filmie. Dobrze, słuchajcie, laser dostałem bezpośrednio od firmy Ortur do testów, abym mógł sobie przetestować i nagrać dla Was film, także zobaczymy sobie, jak to urządzenie się sprawuje. Jeśli chodzi o te podstawowe parametry, może wymienię tutaj takie dwie najważniejsze sprawy, czyli moc lasera. Mamy tutaj dwie wiązki laserowe, które łącznie dają nam 10 W mocy i mamy prędkość 20 000 mm na minutę, czyli bardzo dużo, ale bardzo ciekawą tutaj opcją jest to, że laser jest wyposażony w moduł WiFi, dzięki czemu możemy sterować go też przez swojego smartfona za pomocą dedykowanej aplikacji, co sobie postaramy, co sobie sprawdzimy w tym teście. Laser przychodzi w takim zgrabnym opakowaniu, naprawdę bardzo mały. Oczywiście to sugeruje nam, że laser jest do jakiegoś tam złożenia i zobaczymy sobie, jak to wygląda, zobaczymy sobie, co jest w opakowaniu i złożymy go sobie tutaj wspólnie. Puszczę Wam to na jakimś przyspieszonym tempie, a potem zabierzemy się już za testy właściwe. Zaczynajmy. Słuchajcie, to jest cały zestaw. Pokrótce to, co mamy w zestawie. Cztery elementy oczywiście składają się na ramę, plus piąty element, po którym wiązka laserowa się porusza. Tutaj mamy okulary ochronne, tutaj jest całe okablowanie, kabel do zasilania, przewód USB, przewody do podłączenia wiązki i tak dalej. Zasilacz. Oprócz tego mamy tutaj trytki do połączenia tych wszystkich kabli, żeby to nam jakoś tutaj schludnie wszystko było połączone. Płytki ze sklejki do podstawy, do pierwszych naszych próbnych cięć. Dodatkowo, słuchajcie, mamy zestaw, gdybyśmy chcieli podłączyć pompkę powietrza, czyli mamy przewód do powietrza, a także tutaj taki element, w którym regulujemy sobie dopływ tego powietrza, antenkę Wi-Fi, pasek napędowy, samą wiązkę laserową i takie małe pudełeczko, gdzie mamy wszelkie potrzebne śrubki, klucze, klucz bezpieczeństwa do odpalenia maszyny, czy też kartę SD włożoną w taki adapter, który działa wtedy niczym pendrive i możemy to wpiąć sobie do komputera. Oczywiście mamy jeszcze całą papierologię, tam widać wszelką instrukcję. Widziałem już, że instrukcja oprócz standardowej instrukcji takiej bardziej złożonej do tego, jak złożyć cały laser, to jeszcze mamy tutaj takie ważne elementy, na które trzeba zwrócić uwagę podczas montażu. Najważniejsze takie punkty, których nie należy pominąć. Ja sobie to składam i zobaczymy zaraz, jak to wygląda.
Dobra, słuchajcie, laser mamy złożony. Nie było to jakoś trudne, jednak trzeba oczywiście zwracać uwagę na instrukcję, żeby nie popełniać jakichś błędów i czegoś nie powtarzać. Ja oczywiście gdzieś tam się pomyliłem w jednym miejscu, źle przeciągnąłem przewód zasilający, przewód, gdzie się podłącza do płyty głównej i musiałem coś powtórzyć. Dlatego tam pokazywałem Wam, że jest taka fajna kartka, gdzie producent zwraca uwagę na najważniejsze rzeczy i trzeba tego przestrzegać. Dodatkowo na pendrive'ie tym, znaczy w zasadzie nie pendrive'ie, tylko karcie, którą mamy włożony w taki adapter, mamy też instrukcję w języku polskim, co jest bardzo fajne. Dobra, może omówmy sobie teraz, bo nie było tego na początku, jakieś podstawowe tutaj parametry lasera. Laser, tak jak mówiłem, bo o tym wspomniałem na początku, posiada wiązkę o mocy 10 W i mamy prędkość 20 000 mm na minutę. Mamy też szereg zabezpieczeń, mamy oczywiście przycisk awaryjnego zatrzymania, mamy kluczyk bezpieczeństwa, dzięki któremu możemy wyłączyć sprzęt, zabrać kluczyk i nikt nam wtedy nie odpali tego sprzętu. Mamy oczywiście takie zabezpieczenia jak przed wysoką, ekstremalnie wysoką, ekstremalnie niską temperaturą. Mamy czujniki, dzięki czemu jak laser gdzieś tutaj nam by spadł ze stołu czy coś takiego, to też się wyłączy. No i jeszcze z dodatkowych funkcji takich fajnych to oczywiście mamy WiFi, potem postaram się sprawdzić aplikację w smartfonie. Sama budowa lasera, mniej więcej tak jak większość tego typu sprzętów, mamy tutaj przedni panel, gdzie większość mamy tak naprawdę przełączników, portów i tak dalej. Tutaj mamy, jak widzicie, antenę Wi-Fi. Oprócz tego tutaj Wam jeszcze pokażę, mamy gniazdo USB i port do podłączenia zasilania, przycisk power do włączenia maszyny, kluczyk i przycisk bezpieczeństwa, tak jak już pokazywałem. Natomiast jeśli zajrzymy sobie tutaj od tyłu lasera, to mamy tutaj jeszcze ukryte wejście na kartę SD oraz przyciski boot oraz reset. Co jeszcze fajnego to to, że laser jest przystosowany do pracy z pompkami powietrza. Tutaj mamy taką zaślepkę, którą jak ściągniemy, to możemy sobie podłączyć pompkę powietrza. I to jest fajne. Dodatkowo, jeśli chodzi o same ustawienie ogniskowej, to mamy tutaj schowaną taką stópkę, jakby nóżkę, dzięki czemu sobie ją wyciągamy, opieramy stópkę o materiał, na którym chcemy pracować, podnosimy ją z powrotem, chowamy i mamy to wszystko ustawione. No i sam fakt naszej przystawki obrotowej, co też później będzie pokazane. Jeśli chodzi jeszcze o jakieś tam podstawowe parametry, to może warto tylko wspomnieć o tym, że laser jest no naprawdę precyzyjny i plamka ma wielkość 0,05 mm na 0,1 mm. Powierzchnia robocza naszego lasera to 40 na 40 cm.
Słuchajcie, myślę, że tyle jeśli chodzi o maszynę. Zresztą takie podstawowe dane można sobie sprawdzić na stronie producenta. Zostawiam Wam link w opisie oczywiście. Jeszcze co fajne, bo na tej karcie, co tutaj pokazywałem Wam, oczywiście mamy PDF, gdzie mamy pokazane jakieś podstawowe parametry do grawerowania czy cięcia, ale w zestawie też była już gotowa, wydrukowana kartka. W naszym przypadku jest to tutaj ta tabelka 10 watów i mamy naprawdę dużo. Tutaj mamy grawerowanie dużo różnych materiałów, potem mamy cięcie i mamy wszystko podane, jakie ustawiać parametry, jak to ma wyglądać. Także to też jest fajne. Zabieramy się już za jakieś projekty. Dobrze, słuchajcie, pierwszy mój projekt zrobiony. Zdjęcie od razu z wyciętą ramką. Sklejka 4 mm, ustawiłem parametry z tej kartki, które tutaj były. Jeżeli kogoś to interesuje, to obraz był grawerowany z prędkością 15 tysięcy na minutę, milimetrów na minutę, a prędkość, znaczy moc maksymalna była 100, ale tam była moc zmienna ustawiona. Natomiast wycięcie tego to było 300 mm na minutę i moc 100. I teraz podnieśmy sklejkę, zobaczmy, czy to w ogóle się... Tutaj troszeczkę hałasuje na wentylator, jeszcze laser się chłodzi. Czy to w ogóle się wycięło? Bo to była troszkę pierwsza próba, chyba się nie wycięło, nie. No to tutaj trzeba byłoby zwiększyć, ale zobaczmy sobie na sam grawer. Na pierwszy ogień poszedł mój owczarek niemiecki i jest, słuchajcie, rewelka. Bardzo fajna szczegółowość, sklejka zwykła, nie jest to sklejka do grawerowania, ta specjalna. Jeśli chodzi o samo wycięcie, to dużo nie brakło. Tutaj górna i dolna linia już przeszła. Ja chyba te parametry ustawiłem pod sklejkę 3 mm, z tego co się nie mylę. Ale no to też zależnie od sklejki, te sklejki do grawerowania są to całkiem inaczej. Tutaj nie wiadomo, jaki jest klej użyty, jakie warstwy, jaka to w ogóle sklejka. Samo grawerowanie, rewelka. Dobra, mały update. W zasadzie nie wyglądało to, że się wycięło tylko górna i dolna linia, ale docisnąłem troszeczkę mocniej i poszło. I słuchajcie, tutaj może tutaj jakieś jedno włókienko się lekko wyrwało, ale wszystko spoko. Tutaj troszeczkę bardziej trzymało, ale udało się to bez problemu ze sklejki mimo wszystko wydobyć. Wygląda naprawdę bardzo fajnie. Taki troszeczkę efekt wręcz trójwymiarowy, powiem szczerze.
Dobra, teraz jest włożony bardzo mały element, czyli taki żeton do wózka sklepowego, wiecie o co chodzi. Tak mały, że aż go nie widać. Teraz może troszeczkę bardziej. Pomalowałem go czarnym markerem, nie czarną farbą. Udało się wypoziomować dzięki tej opcji, że puszcza laser małą wiązkę na 1% mocy, czy tam na dwóch. No i co? Sprawdźmy sobie, jak to wyjdzie. No dobra. Zobaczmy. Tutaj klasycznie wszystko jest ok, ale weźmy troszeczkę rozpuszczalnika. Zobaczmy, jak to wyszło finalnie. No i dobra. Żeton wygrawerowany jak najbardziej fajnie. O, nawet się <laughs> elegancko wszystko w nim odbija. Zobaczcie. To były parametry 3000 mm na minutę i power 100. Natomiast tutaj interwał linii było 0,05 mm. Bardzo fajnie wyszło. Dobrze, zerknijmy sobie na samą przystawkę. Tak jak wspominałem, można grawerować na różnych okrągłych, owalnych przedmiotach. I teraz tak, co mamy w zestawie? Oprócz samej przystawki rotacyjnej mamy tutaj jeszcze coś takiego, co możemy sobie nazwać taką nóżką, podstawką, podtrzymką, może coś takiego. Czyli oczywiście w momencie, kiedy na przykład grawerujemy butelki, tutaj ląduje cały korpus butelki, a tutaj końcówka, szyjka opiera nam się o tutaj te dwie rolki. Tak samo w przypadku chociażby, jeżeli będziemy grawerować na kieliszkach, zresztą to tutaj bardzo dobrze widać na opakowaniu, o co chodzi. I teraz tak, kolejna sprawa, to w zestawie mamy jeszcze taki zagięty element, taki jakby kątowniczek i element ten zapobiega nam przemieszczaniu się obiektów. Dodatkowo oczywiście w zestawie mamy przewód, którym podłączamy to sobie do naszego lasera, ale także mamy tutaj takie przejściówki, dzięki którym możemy podłączyć tą przystawkę rotacyjną także do laserów innych marek. Teraz zobaczmy sobie na samą przystawkę. W zasadzie tutaj jedna rzecz wymaga omówienia, chodzi o rozstaw tych rolek. One teraz są ustawione w najszerszym położeniu, natomiast tutaj nic prostszego, zobaczcie, mamy taki motylek, odkręcamy motylek i teraz wyciągamy tą rolkę do góry. Ona jest na takich dwóch jakby frezach wciśnięta i na przykład możemy sobie ją teraz na sam koniec, czyli na najwęższe ustawienie ustawić. Czekajcie, bo to trzeba równo z jednej i z drugiej strony, żeby to wskoczyło. Dobra, prawie się udało.
Ok, jest. Motylkiem oczywiście z powrotem sobie tutaj przykręcamy rolkę. Ja tylko tak załapię, żeby było. I teraz co ważne, to oczywiście teraz paski tutaj te napędowe są luźne i tutaj mamy takie fajne pokrętło do naciągnięcia pasków. Naciągamy sobie paski, paski są naciągnięte i teraz zobaczcie, jakie mamy tutaj wąskie ułożenie, dzięki czemu możemy na przykład grawerować na długopisach. Oczywiście jak będziemy wracać tą rolką na skrajną pozycję, to trzeba pamiętać, żeby poluzować tutaj pasek, bo inaczej nie będzie to możliwe. Dobra, słuchajcie, moje pierwsze grawerowanie za pomocą przystawki YRR 3.0. Zobaczmy, jak to wyszło, ale już widzę, <laughs> kurczę. Nie no, to jest świetna sprawa, co tu dużo mówić. Dla tych, którzy by byli zainteresowani, parametry: prędkość 2000, moc 100, interwał linii 0,05 mm. Nie no, świetnie. To jest kubek termiczny, w zasadzie termos bardziej. Oczywiście on już był oryginalnie pokryty jakąś farbą, więc tutaj było to dużo łatwiejsze. Nie no, świetne. Dla mnie rewelacja. Dobra, spróbujemy sobie teraz coś wygrawerować na szklanej butelce. No i szkło generalnie trzeba czymś pokryć, jakąś farbą, ale widziałem na internecie, że ludzie robią taki patent, że naklejają chociażby taśmę. Nakleję sobie taśmę malarską, zobaczymy, czy to wyjdzie. Jak nie, to powtórzymy próbę. No dobra, słuchajcie, po czyszczeniu butelki nie ma na niej nic. <laughs> Czyli po prostu nie wyszło. Bardziej wygrawerowałem to na tej taśmie, więc pomaluję sobie jednak farbą w sprayu tą butelkę, zwiększę moc i zobaczymy jeszcze raz.
No dobra, tym razem póki butelka pomalowana wygląda to naprawdę zacnie, ale no przyszykowany mam tu rozpuszczalnik. Zmażemy to sobie tą farbę i zobaczmy, czy coś tak naprawdę się wygrawerowało. No dobra, słuchajcie, na potrzeby filmu tylko sobie obczyściłem ten fragment, gdzie było grawerowane. No i teraz jest sukces, udało się jak najbardziej. Oczywiście jest to ciemna butelka, troszeczkę ciężko mi to uchwycić, aparat też tutaj wariuje. O, może coś takiego. Zobaczcie. Bez problemu wygrawerowane. Tutaj też jest taka mała graficzka. No i jest to już naprawdę fajnie zagrawerowane, fajnie się to na tej butelce udało zrobić. Przypominam, że jest to zwykła farba w sprayu, matowa, najzwyklejsza. Zapewne są jakieś inne, lepsze jeszcze środki, którymi można sobie poradzić. Bo teraz tą farbę oczywiście trzeba czyścić, no ale sam efekt już jak najbardziej bardzo fajny. Teraz spróbujemy sobie na czymś bardzo małym i tutaj mam na myśli teraz długopis i tutaj mi po prostu przeszkadza no, ten zaczep, dlatego też użyłem sobie tej podtrzymki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wciskam teraz tutaj kadr, ja to już sobie wstępnie w miarę ustawiłem. Powinno być ok. Może dam troszeczkę bliżej, żeby było widać. No i co? Próbujemy. Dobra, wyłączę tylko laser, żeby nam tutaj nie hałasował, bo dopiero co skończył pracę. I zobaczmy, co wyszło. Nie, no wyszło bardzo fajnie. Czyli nawet na długopisie bez problemu sobie poradzimy. Słuchajcie, na koniec chciałem Wam pokrótce pokazać aplikację. Pokrótce, ponieważ okazała się naprawdę bardzo rozbudowana. Samo łączenie bardzo proste. Odpalamy aplikację, łączymy z siecią Wi-Fi, podajemy hasło, wybieramy model naszego lasera. Należy 5 razy kliknąć przycisk, on zacznie różnymi kolorami świecić. Wtedy aplikacja go już wykryje i wszystko automatycznie się w kilka sekund skonfiguruje. Jeśli chodzi o samą aplikację, kontrol, możemy kontrolować naszym laserem, jego ustawieniem, wracać do pozycji home. Zobaczcie, to wszystko działa i w ogóle nie ma żadnego opóźnienia, a od routera jestem no dobre 10 metrów i to przez grube ściany, więc nie ma żadnego opóźnienia. Kliknijmy przycisk Home, laser wróci w pozycję domową. No naprawdę jest dużo opcji, tak pobieżnie oglądałem, jest album, możemy wczytać swoje własne zdjęcia, możemy pisać tekst, coś narysować, historia oczywiście, możemy zeskanować jakieś kody, możemy wczytać pliki, są puzelki. No i dobra, zróbmy sobie jakąś próbę, nie wiem, wybierzmy sobie tekst, wybierzmy jakiś tekst, wpiszmy tutaj cokolwiek, test. Test Wi-Fi, test Wi-Fi, tam nieważne z jakich liter czcionka, dobra, tutaj możemy to powiększać, pomniejszać. Mamy, co tutaj mamy? Aha, dobra, to jest wypełnienie, ok, tutaj sobie weźmiemy jakąś lepszą czcionkę, jakieś kursywy, pogrubienia i tak dalej. Ok, powiedzmy, że to nas teraz nie interesuje, weźmiemy sobie next. Pojawia nam się nasze pole size. Zobaczcie, jak łatwo możemy to tutaj powiększać, pomniejszać. Weźmy sobie to dosyć małe na razie.
Możemy przesuwać to palcem bez problemu. Preview region. Ja zobaczę, czy w ogóle trafiłem. Nie, w ogóle nie trafiłem w sklejkę. Więc muszę to jeszcze przesunąć trochę. No dobra, zresztą nie będę tutaj na czuja, po prostu sklejkę sobie przestawię. Jeszcze raz preview. Ok, teraz jest sklejce. Zobaczmy, co my tutaj dalej mamy. Tu są wielkości, ok. Image adjustment. O, zobaczcie, mamy brightness, kontrast. No naprawdę fajne. Configure. O, zobaczcie, i tutaj mamy materiał wybraną, już mamy sklejkę. Laser power 100% i tak jest do grawerowania potrzebne. 15 tysięcy tak też jest potrzebne, jeden przejazd. Wszystko możemy to wybierać, czy laser w trybie mocy ciągłej, czy w dynamicznej. No dobra, słuchajcie, naprawdę fajnie to wygląda. Zobaczmy, tutaj mamy control, czyli jeszcze ustawić. Tutaj mamy konsolę, gdzie tam można to wszystko wpisywać komendami. Dobra, ciśnijmy sobie start, założę tylko okulary i zobaczmy, co się wydarzy. Start. Ostrzeżenie, żeby sprawdzić, czy jest laser dobrze ogniskowa ustawiona. Jest. Checked. Co mamy dalej? Please confirm the origin. Dobra, ok. Raz. Laser teraz zaczął wracać do pozycji domowej. Zobaczymy, co się wydarzy. No i poleciał tam, gdzie miał polecieć. Uploading, poszło. Ok, i mamy run. Zakładam okulary, klikamy run. Ostrzeżenie. No i słuchajcie, graweruje. Zadanie zakończone. No i zobaczmy sobie. No i słuchajcie, grawerowanko przez Wi-Fi. Fajna sprawa.
No i dobra, słuchajcie, mam to sklejone, pomalowane. Naprawdę fajnie to wyszło, co tu dużo mówić. Efekt 3D przez to, że są to dwie warstwy sklejki. Można sobie pomalować w różnych kolorach. Bardzo ciekawa sprawa. No i dobra, słuchajcie, poukładałem tutaj sobie nie bez powodu wszystkie te projekty, które dziś tutaj Wam pokazywałem, żeby przejść do jakiegoś końcu podsumowania. Nie ukrywam, że dobrze bawię się z tymi <laughs> laserami, testując je, poznaję to dopiero, więc to dla mnie jest czysta frajda, co tu dużo mówić. I mam nadzieję, że pokazując Wam, jak to działa, też sobie mniej więcej zobaczycie, o co w tym wszystkim chodzi. Starałem się też oczywiście użyć przystawki obrotowej, która według mnie no, rozszerza kolejne możliwości. Naprawdę fajna sprawa. Co ciekawe, słuchajcie, używałem cały czas tutaj podczas kręcenia dla Was tego filmu sobie tej tabelki, o której Wam wspominałem, że mamy tutaj różne parametry i tak naprawdę nie popsułem żadnego projektu. Te parametry tutaj podane przez producenta są fajnie dobrane. Jedyne co, nie ma tutaj parametrów typowo do szkła, więc butelka no, nie wyszła za pierwszym razem, a może nie dlatego, nie tyle nie wyszła, co przez tą taśmę malarską, którą nakleiłem. Potem już wyszło fajnie. Oczywiście jeszcze też można by było to troszeczkę zwiększyć, żeby ten grawer był bardziej agresywny, ale jest ok. Na plus też ta aplikacja Wi-Fi bardzo rozbudowana, dużo rzeczy naprawdę nią można zrobić. Myślałem, że to będzie taki troszeczkę pic na wodę, wiecie jak to się mówi, ale okazało się, że całkiem fajnie. To w ogóle jest dla mnie rewelacja. Oczywiście jest to efekt taki dlatego, że tutaj była farba, więc troszeczkę tą farbę przypaliliśmy, ale jak najbardziej wszystko fajnie. Mam nadzieję, że podobało Wam się chociaż film. Troszeczkę pewnie jak zwykle wyjdzie długi jak na mój kanał, plus to, że trochę tego tutaj było do pokazania, ale mam nadzieję, że coś sobie z tego wyniesiecie. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.